Witam Was serdecznie. Jesteśmy dziś w województwie łódzkim, w południowych częściach tego regionu, dokładnie w Strzelcach Małych, gdzie, jak widać za mną, zostaje koszony jeszcze rzepak ozimy. Bardzo ciekawe tu doświadczenie zostało założone, ponieważ gatunek ten został zasiany w trzech technologiach uprawy. Jeżeli jesteście ciekawi, dokładnie jakiego sprzętu użyto do założenia tych plantacji rzepaczanych, jaką technologię nawożenia i ochrony zastosowano tu na tych poletkach, oglądajcie nas dalej. Krok po kroku będziemy omawiać szczegóły tego doświadczenia, kończąc oczywiście z podaniem wyników produkcyjnych, bo to jest najważniejsze. Szczegóły na ten temat przybliży Krystian Nowak z firmy Agro-Masz.
Sześć poletek, które będziemy kosić, to jest po uprawie strip-till. Pierwszy agregat, jakiego używaliśmy tutaj na tym polu, to jest brona mulczowa o szerokości siedem i pół metra. Użyliśmy ją po to, żeby wszystkie te resztki pożniwne rozciągnąć po całym polu, poruszyć chwasty do wzrostu. Przed, poruszyliśmy po to tą ziemię, żeby chwasty właśnie tam wzrosły, żebyśmy potem je mogli spryskać glifosatem, żeby je usunąć przed siewem. E, czyli tak, jeżeli chodzi o uprawę broną mulczową, e, tak jak wspomniałem, siedem i pół metra szerokości i ciągnik podczas, tej, podczas tego zabiegu spalił około dwóch litrów na hektar. E, to jest właśnie pierwszy zabieg e, i przedostatni, bo potem już od razu wyjechaliśmy siewnikiem Salvis Z trzy tysiące osiemset e, o szerokości roboczej trzy metry. E, uprawialiśmy na głębokość dwudziestu siedmiu centymetrów, jeżeli chodzi o uprawę e, tutaj pazurami e, ziemi. Na dwadzieścia siedem centymetrów było uprawiane i na połowę głębokości oraz na głębokość uprawy, czyli na dwie głębokości był podany nawóz. Czyli nawóz był podany na trzynaście i pół centymetra i na dwadzieścia siedem. I było to podane porówno, po pięćdziesiąt procent na dół i na górę. Było, było podane trzysta, trzysta kilo takiego wieloskładnika, coś, coś jak polifoska, ale to jeżeli chodzi o nawozy, to wszystko już tam dokładnie powiedzą chłopaki, chłopaki z Agrii. Jeżeli chodzi o spalanie, średnie spalanie podczas pracy z Salvisem wychodziło szesnaście i pół litra na hektar. Także jeżeli chodzi o cały zabieg strip-till przy tym polu, na tym polu przy rzepaku, no to łącznie spaliliśmy około osiemnastu litrów na hektar. I to już w tym się, w tym się zamknęliśmy. No nie licząc potem oprysków, tam jakichś dodatkowych zabiegów, no to, to zamykamy się w osiemnastu litrach na hektar. Potem przechodzimy na y, następną uprawę, jaką jest uprawa uproszczona. Y, tam zabiegów nie było więcej, bo tak samo zabiegi były dwa. Y, z tym, że liczyły się z większym spalaniem, bo pierwszy zabieg, jaki wykonywaliśmy, to była uprawa agregatem bezorkowym, y, pięciometrowym y, runner. Y, I uprawa była wykonywana tak samo na dwadzieścia siedem centymetrów głębokości, żebyśmy nie mieli żadnych po prostu, no wszystko żeby było równo, tak? Także uprawa i tutaj, i na uproszczonej, i na orce zawsze była dwadzieścia siedem centymetrów głębokości.
I podczas tego zabiegu spaliliśmy około dwudziestu litrów na hektar. No to już są takie warunki tego bezorkowca, że on jednak potrzebuje troszeczkę więcej i mocy, i przez to też paliwa, żeby, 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 żeby zrobił tą samą robotę co Salwis. To znaczy nie tą samą, tylko wiadomo, o co chodzi. Czyli tak, pięć metrów szerokości, dwadzieścia siedem centymetrów głębokość uprawy i później od razu w to wjeżdżamy zestawem do siewu. Tutaj akurat był zastosowany agregat A T O, czyli półzawieszany agregat talerzowy na wale oponowym w połączeniu z siewnikiem S R trzysta na rodzicy dwutalerzowej. Szerokość robocza trzy metry. Jeżeli chodzi o głębokość uprawy agregatu talerzowego, to było to około sześć centymetrów, tak żeby ziemię wyrównać, wzruszyć przed samym siewem. A głębokość siewu, no to tak jak już w sumie nie powiedziałem przy Salwisie, ale wszędzie była około dwóch centymetrów przy każdym, przy każdym z zabiegów, przy każdym z poletek. Także to były te dwa zabiegi. Jeżeli chodzi o spalanie, to przy uproszczonym dwadzieścia litrów, potem przy siewie około dziesięć litrów musieliśmy jeszcze spalić, czyli łącznie około trzydzieści litrów musieliśmy poświęcić przy uprawie uproszczonej, żeby, żeby wykonać tą samą pracę, czyli zasiać, zasiać właśnie ten rzepak. Mo- możemy to doliczyć, ale to już jest taka rzecz dodatkowa, bo teoretycznie zaleta właśnie tego Salwisa jest taka, że no, nawóz został podany doglebowo i nie wiem, czy tutaj były oglądane systemy korzeniowe, potem będzie fajniejsze porównanie, jak będziemy przejeżdżać po wszystkich poletkach, bo tutaj e, przez to, że nawóz poszedł doglebowo, to korzeń od razu w pierwszych fazach wzrostu poszedł od razu na głębokość uprawy, także jak e, wyjmie się stożek e, tutaj właśnie korzeniowy, to około dwudziestu siedmiu centymetrów właśnie będzie miało od powierzchni na tą głębokość, która była uprawiana, bo dalej no to już nie było nigdy uprawiane, no i jest już po prostu skała, tak? Także już tam nie ma, nie ma jak ten korzeń się wbić. No ale jeżeli właśnie chodzi o ten nawóz, to można to tam doliczyć, ale to już są jakieś tam nieduże wartości, nawet siedem litrów to przesadziłem, bo to przecież tam się prawie nic nie pali przy rozsiewaniu nawozu. Także to, to myślę, że pominiemy. I na tym kończymy, jeżeli chodzi o uprawę uproszczoną. Tak samo jest kolejne sześć poletek, te same odmiany, które tu w tej samej kolejności. I na końcu przechodzimy do uprawy orkowej. No i tam zabiegów było najwięcej, ze względu na to, że no właśnie trzeba było zaorać, uprawić, zasiać, wszystko osobno. Więc zaczęliśmy właśnie od orki, również na głębokość dwadzieścia siedem centymetrów, oraliśmy pługiem pięcioskibowym, przy orce spaliliśmy piętnaście litrów na hektar. Wynik myślę, że bardzo dobry przy orce. To był pierwszy zabieg, potem pole uprawiliśmy agregatem właśnie takim uprawowym. Agregat uprawowy to był Vipro sześćset, sześciometrowy. Uprawialiśmy na głębokość dziesięć do dwunastu centymetrów, żeby tą ziemię wyrównać, poruszyć. Wtedy spaliliśmy około dwunastu litrów na hektar, żeby to wszystko uprawić. Następnie wjechaliśmy wałem wyrównującym, ugniatającym Hestile sześćset, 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 sześćset trzydzieści.
sześćset trzydzieści.
Z włóką wyrównującą, czyli to był wał właśnie uprawiający, dogniatający o szerokości sześć przecinek trzy metra. E, Całe pole zostało e, właśnie wyrównane, ugniecione. Przy, przy wale spaliliśmy około siedmiu litrów na hektar. To nie ma dużego, dużego zapotrzebowania mocy, ani tam e, obciążenia ciągnika, także, także około tego. I na koniec czwarty zabieg, no to już siew agregatem S N trzysta, z agregatem z dupem zablokowanym, czyli taki najprostszy zestaw S N trzysta, z pazurkami z przodu, z włóką, no i z tyłu siewnik na redukcję dwutalerzowej. Cały zestaw S N trzysta spalił podczas pracy około tak samo dziesięć litrów na hektar. Czyli jakby to teraz podsumować, yy, orka piętnaście, uprawa dwanaście to mamy dwadzieścia siedem, potem dodajemy jeszcze yy, wał około siedmiu litrów, to nam wychodzi trzydzieści cztery litry i plus jeszcze dziesięć uprawa, z siewem to mamy czterdzieści cztery litry na hektar bez nawozu. Czyli yy, od strip-tillu w górę rośniemy ze spalaniem yy, w miarę, w miarę tych wszystkich upraw. Czyli naj, najbardziej ekonomiczny wychodzi nam strip-till, później uproszczona, a na końcu orka.